Dziś odkryję sekret, jak sprawić, by ona tęskniła za tobą, nawet gdy jesteś obok. Wielu mężczyzn nie zdaje sobie sprawy, że ciągła dostępność zabija pożądanie. W rzeczywistości tworzenie momentów niedostępności emocjonalnej może wzmocnić więź. W ciągu kilku najbliższych minut wyjaśnię pięć potężnych strategii, które budzą tęsknotę nawet w twojej obecności. Te techniki działają, ponieważ aktywują fundamentalne psychologiczne wyzwalacze kobiecego pożądania, tworząc nieodparty paradoks, który podtrzymuje iskrę przez lata. Chcę, żebyś przez chwilę sobie wyobraził, jakby to było, gdyby ta wyjątkowa kobieta dosłownie odliczała minuty do ponownego spotkania z tobą? Jakby to było dostrzec to głodne spojrzenie, tę niemal fizyczną potrzebę twojej obecności? To nie fantazja, to czysta psychologia i pokażę ci dokładnie, jak aktywować te głębokie psychologiczne wyzwalacze, które sprawią, że każda kobieta, tak, nawet ta, która w tej chwili wydaje się wymykać ci z rąk, będzie za tobą tęsknić w sposób, którego sama nie będzie potrafiła wyjaśnić. Jeśli będziesz nadal stosować te same strategie, co większość mężczyzn, będziesz uzyskiwać te same frustrujące rezultaty. Ale jeśli zostaniesz do końca tego materiału wideo, gwarantuję, że odkryjesz, dlaczego większość związków z czasem stygnie. I co ważniejsze, jak ty możesz być wyjątkiem. I nie mówię o taniej manipulacji czy dziecinnych gierkach psychologicznych. Mówię o zrozumieniu fundamentalnej natury kobiecego pożądania i wykorzystaniu jej na swoją korzyść, tworząc prawdziwą i potężną więź, która z czasem się umacnia zamiast słabnąć. Po pierwsze, musisz zrozumieć kluczowy fakt. Kobiecy mózg jest biologicznie zaprogramowany tak, by przyciągało go to, co trudne do zdobycia, a nie to, co jest stale dostępne. To nie opinia, to podstawowa nauka o zachowaniu. Dopamina, neuroprzekaźnik przyjemności i motywacji, jest uwalniana w oczekiwaniu na nagrodę, a nie podczas jej konsumpcji. Innymi słowy, pożądanie żywi się luką między chceniem a posiadaniem. Jeśli już mentalnie to notujesz, jesteś na dobrej drodze. Zagłębmy się i odkryjmy, jak zastosować tę wiedzę w praktyczny i natychmiastowy sposób, który przekształci twój związek w ciągu najbliższych dwudziestu czterech godzin. Ale zanim ujawnię pierwszy transformujący sekret, jeśli podoba ci się ten materiał, pomóż temu kanałowi rosnąć, zostawiając teraz swój like. Ten mały gest robi ogromną różnicę w algorytmie i pozwala mi nadal dostarczać wartościowe treści takie jak ta. Teraz przejdźmy do tego, co naprawdę ważne.
Po pierwsze, porozmawiajmy o paradoksie nieobecnej obecności. To potężna koncepcja, którą rozumie niewielu mężczyzn. Niekomfortowa prawda jest taka, że twoja ciągła dostępność emocjonalna zabija jej pożądanie. Pomyśl o tym, kiedy jesteś zawsze emocjonalnie dostępny, zawsze natychmiast odpowiadasz, zawsze stawiasz jej potrzeby ponad swoje, zawsze starasz się zadowolić. Stajesz się przewidywalny, a przewidywalność to kryptonit dla pożądania. Chcę, żebyś przez chwilę zastanowił się nad czymś. Czy zauważyłeś kiedyś, jak najbardziej atrakcyjne osoby, które znasz, mają w sobie coś tajemniczego? Są tam, ale część z nich wydaje się być gdzie indziej. To nie przypadek. To właśnie ten stan nieobecnej obecności rozpala ogień pożądania w kobietach. Widzisz, kiedy jesteś fizycznie obecny, ale emocjonalnie nie zawsze dostępny, nie z powodu manipulacji, ale dlatego, że naprawdę masz bogate życie, głębokie zainteresowania i złożony świat wewnętrzny, tworzysz przestrzeń, którą ona desperacko pragnie wypełnić. Stajesz się łamigłówką, którą chce rozwiązać. Terytorium, które chce odkrywać. Praktyczne zastosowanie tego jest proste, ale wymaga konsekwencji. Przez najbliższe siedem dni chcę, żebyś ćwiczył bycie całkowicie pochłoniętym czymś, co naprawdę cię interesuje, gdy jesteś obok niej. Może to być książka, projekt, czy jakakolwiek aktywność, która naprawdę przykuwa twoją uwagę. Sztuką nie jest udawanie zainteresowania. Kobiety mają niesamowity radar do wykrywania fałszu. Sekretem jest kultywowanie prawdziwych zainteresowań poza związkiem. Wyobraź sobie następujący scenariusz. Jesteście w tym samym pomieszczeniu. Ty jesteś głęboko pochłonięty czymś, co cię fascynuje. Ona obserwuje twoje skupienie, twoją pasję, skierowaną na coś poza nią. Nieświadomie zaczyna chcieć odzyskać twoją uwagę. To jest moment, w którym dzieje się magia. Zaczyna za tobą tęsknić, nawet gdy jesteś tuż obok. Większość mężczyzn popełnia błąd, myśląc, że muszą nieustannie próbować zaimponować swojej partnerce. Ale prawda jest taka, że niewiele rzeczy jest bardziej atrakcyjnych niż mężczyzna pasjonujący się czymś w życiu, realizujący swoje zainteresowania z intensywnością. Komunikuje to w języku znacznie potężniejszym niż słowa „moje życie jest bogate i pełne”. Jesteś w nim mile widzianym dodatkiem, a nie absolutnym centrum, z którego czerpię całą moją walidację. I to właśnie tego typu mężczyzny kobiety nigdy nie przestają pożądać. Mężczyzny, który jej nie potrzebuje, by czuć się kompletnym, ale wybiera ją mimo to. Teraz chcę ostrzec przed częstym błędem. Niektórzy mężczyźni interpretują to jako pozwolenie na bycie emocjonalnie zdystansowanym lub zaniedbującym. Nie o to chodzi. Mówimy o delikatnej równowadze. Musisz przeplatać momenty prawdziwej niedostępności z momentami głębokiej więzi. To ten kontrast tworzy przyciąganie.
Załóżmy, że wdrażasz tę strategię. Jesteś skupiony na swoim projekcie przez dłuższy czas. Kiedy w końcu przekierowujesz swoją uwagę na nią, kluczowe jest, aby ta uwaga była pełna i intensywna. Patrz jej w oczy, jakbyś widział tam całą galaktykę. Słuchaj nie tylko jej słów, ale emocji kryjących się za nimi. Bądź tak, całkowicie obecny w tych momentach, aby poczuła tę wewnętrzną różnicę między posiadaniem całej twojej uwagi, a jej brakiem. I to prowadzi nas bezpośrednio do drugiej potężnej zasady – techniki przerywanej intensywności. Pomyśl o swojej uwadze jak o potężnym świetle stroboskopowym. Gdy świeci, musi być oślepiające w swojej intensywności, ale musi też mieć zaplanowane momenty nieobecności. Przez najbliższe dziesięć dni chcę, żebyś świadomie praktykował to, co nazywam techniką osiemdziesiąt dwadzieścia. Przez osiemdziesiąt procent czasu, który spędzacie razem, utrzymuj normalną, komfortową, kochającą więź, ale zarezerwuj dwadzieścia procent na momenty niezwykłej intensywności. W tych momentach twoja obecność musi być tak potężna, tak pełna, że ona dosłownie poczuje, jak jej ciało wibruje na innej częstotliwości. Piękno tej techniki tkwi w kontraście. Większość mężczyzn albo oferuje stałą, letnią uwagę, albo waha się między chłodem a desperacją. Oba podejścia zawodzą. To, co proponuję, jest inne, spójna i niezawodna obecność, przerywana momentami połączenia tak intensywnymi, że wryją się w jej pamięć jak ogień. Pozwól, że cię o coś zapytam. Kiedy ostatnio naprawdę słuchałeś swojej partnerki? Nie tylko słyszałeś jej słowa, układając w myślach swoją odpowiedź lub zastanawiając się, co powiesz dalej, ale naprawdę słuchałeś, jakbyś rozszyfrowywał kod, który mógłby otworzyć wszystkie tajemnice wszechświata? Kiedy ostatnio patrzyłeś na nią nie jak na swoją dziewczynę, żonę czy kobietę, z którą się spotykasz, ale jak na kompletną tajemnicę, którą masz przywilej odkrywać. To właśnie te momenty całkowitej obecności, po których następują okresy, gdy przebywasz we własnej przestrzeni, tworzą to magnetyczne napięcie, które utrzymuje związki żywe przez dziesięciolecia. Pomyśl o tym, wolałbyś zawsze letnią kąpiel czy taką, która przeplata się między orzeźwiającą a gorącą. Kontrast tworzy wrażenie, wrażenie tworzy pamięć, pamięć tworzy pożądanie. Słuchaj uważnie, ponieważ to jeden z największych sekretów, jakimi się podzieliłem. Stała znajomość jest trucizną pożądania. Ludzkie ciało jest zaprojektowane tak, by filtrować stałe i przewidywalne bodźce.
Dlatego nie czujesz już zegarka na nadgarstku po kilku minutach noszenia. Dlatego nie zauważasz dźwięku lodówki, dopóki nagle się nie zatrzyma. I dlatego związki, które zaczynają się od intensywnej pasji, często kończą się na nudnych rutynach. Technika przerywanej intensywności przerywa ten proces, utrzymuje związek wystarczająco nieprzewidywalnym, by pozostał interesujący, ale wystarczająco spójnym, by stworzyć poczucie bezpieczeństwa. To delikatny taniec, ale jego opanowanie praktycznie gwarantuje, że ona zawsze poczuje to ukłucie ekscytacji, gdy o tobie pomyśli. Jeśli ten materiał otwiera twój umysł na nowe możliwości w twoim związku, nie zatrzymuj go tylko dla siebie. Podziel się tym wideo z tym przyjacielem, który walczy o podtrzymanie płomienia w swoim związku. Czasami właściwa wiedza we właściwym momencie może uratować związek, który jest na skraju przepaści. I nie zapomnij zostawić w komentarzach, która z technik wywarła na tobie największy wpływ do tej pory. Teraz przejdźmy do trzeciej transformującej zasady – potęgi skalkulowanej tajemnicy. Istnieje powód, dla którego najlepiej sprzedające się powieści wszechczasów nie ujawniają wszystkiego na pierwszej stronie. Istnieje powód, dla którego najbardziej pamiętne filmy nie pokazują potwora w pierwszych pięciu minutach. Ludzki mózg to maszyna do rozwiązywania łamigłówek. Gdy coś nie jest całkowicie ujawnione, nasz umysł pracuje nieustannie, by uzupełnić obraz. Chcę, żebyś zrozumiał coś fundamentalnego o psychologii kobiecej. Mężczyzna, który jest otwartą księgą, którego można całkowicie przeczytać podczas jednego spotkania, rzadko utrzymuje zainteresowanie przez długi czas. Nie z powodu kobiecej złośliwości czy płytkości, ale dlatego, że pożądanie karmi się możliwością, a nie pewnością. Przez najbliższe pięć dni chcę, żebyś celowo praktykował to, co nazywam małymi, niedokończonymi tajemnicami. To momenty, w których wprowadzasz do dynamiki coś intrygującego, ale nie wyjaśniasz tego całkowicie. Na przykład uśmiechnąć się do siebie, patrząc na telefon, nie wyjaśniając powodu, gdy ona zapyta. Wyjść na spacer samemu i wrócić z wyraźnie odnowioną energią, ale podzielić się tylko częściowo epifanią, którą przeżyłeś. Dokonać nieoczekiwanego zakupu bez wyraźnego powodu. Słyszę, jak twój umysł krytykuje. Czy to nie gierka, czy to nie manipulacja? Wyjaśnijmy. Manipulacją byłoby tworzenie fałszywych sytuacji, by wywołać niepewność. To, co proponuję, jest inne. Sugeruję, byś traktował prawdziwe części swojego życia jako terytoria do odkrycia, a nie jako informacje do wyłożenia od razu.
Wyobraź sobie tę scenę. Ona zauważa enigmatyczny uśmiech na twojej twarzy, gdy patrzysz w telefon. Naturalnie pyta, co się dzieje. Zamiast od razu pokazać śmieszną wiadomość, którą otrzymałeś, po prostu odpowiadasz coś, co dało mi do myślenia i zmieniasz temat. To, co dzieje się w jej umyśle w tym momencie, jest fascynujące. Jej umysł zaczyna pracować, tworząc możliwości, utrzymując cię obecnym w jej myślach, nawet gdy rozmowa już przeszła na inny temat. Pomyśl o ostatnim razem, gdy ktoś cię zaintrygował. Może to była osoba, która zdawała się mieć życie bogate w doświadczenia, których nie znałeś całkowicie. Ktoś, kto odważnie ujawniał nowe i zaskakujące aspekty swojej osobowości z czasem. To dokładnie to uczucie kultywujesz, gdy wdrażasz potęgę skalkulowanej tajemnicy. Nie mówię, żebyś stał się unikający czy nieuczciwy. Mówię, że jest siła w dozowaniu ujawnień, w traktowaniu pewnych części ciebie jako skarbów do odkrycia, a nie jako towaru wystawionego w witrynie sklepowej. To podejście nie tylko sprawia, że ona tęskni za tobą, gdy jesteś daleko. Sprawia, że tęskni za częściami ciebie, których jeszcze nie zna całkowicie, nawet gdy siedzisz obok niej. Istnieje jeszcze jedna potężna korzyść z tego podejścia. Im więcej energii mentalnej włoży w myślenie o tobie, tym bardziej cenny się stajesz. To jest to, co psychologowie nazywają efektem IKEA. Mamy tendencję do bardziej cenienia tego, w co włożyliśmy wysiłek i energię. Kiedy ona spędza czas, próbując cię zrozumieć, rozszyfrowując wielorakie warstwy twojej osobowości, stajesz się cenniejszy w jej umyśle. Ważne ostrzeżenie. Zbyt wiele tajemnicy może wywołać niepokój i dystans. Celem nie jest bycie całkowicie niedostępnym, ani tworzenie niepewności w związku. Chodzi o wprowadzanie elementów intrygi i ciągłego odkrywania. Chodzi o to, by związek był nieustającą eksploracją, a nie książką, która została już przeczytana do ostatniej strony. Pytanie nie brzmi, czy powinieneś utrzymywać tajemnicę w związku. Pytanie brzmi, ile tajemnicy jest idealne, by podtrzymać ogień, nie gasząc poczucia bezpieczeństwa, którego potrzebuje każdy zdrowy związek? Odpowiedź różni się w zależności od pary, ale ogólna zasada brzmi: zachowaj siedemdziesiąt procent przejrzystości i przewidywalności, rezerwując trzydzieści procent na ciągłe odkrywanie. Nie zapomnijcie umieścić swoich pytań i refleksji w komentarzach. Którą z tysięcy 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 tych technik już naturalnie stosowaliście, która wydaje się najtrudniejsza do wdrożenia? Poniżej tego wideo stwórzmy społeczność mężczyzn zdeterminowanych, by wznieść swoje związki na nowy poziom. Przejdźmy teraz do czwartej zasady, być może najpotężniejszej ze wszystkich, strategii chwilowej nieobecności emocjonalnej. Teraz wchodzimy na zaawansowany poziom, więc podwójnie skup uwagę.
Istnieje kluczowa różnica między toksycznym dystansem emocjonalnym a strategiczną nieobecnością emocjonalną. Ten pierwszy wynika ze strachu, złości lub niezdolności do nawiązania więzi. Ten drugi pochodzi z wewnętrznej siły i bogactwa emocjonalnego. To właśnie ta druga forma ma moc intensyfikowania kobiecego pożądania w sposób, który rozumie niewielu mężczyzn. Od czasu do czasu musisz stworzyć emocjonalną próżnię, przestrzeń ciszy i introspekcji, którą ona będzie intensywnie pragnęła wypełnić. Nie chodzi o skalkulowany chłód czy obojętność. Chodzi o pokazanie, że twój świat emocjonalny jest na tyle bogaty i złożony, by czasami wymagać twojej całkowitej wewnętrznej uwagi. Przez najbliższe osiem dni chcę, żebyś ćwiczył to, co nazywam widoczną introspekcją. Momenty, w których celowo odłączasz się od zewnętrznej interakcji, by połączyć się ze swoim światem wewnętrznym. Mogą to być okresy, gdy wydajesz się kontemplacyjny, pogrążony we własnych myślach. Gdy ona nieuchronnie zapyta, co się dzieje, podziel się tylko częściowo, pokazując głębię bez pełnej przejrzystości. Mógłbyś powiedzieć coś w stylu: zastanawiam się nad rozmową, którą odbyłem dzisiaj, a która skłoniła mnie do zakwestionowania niektórych moich priorytetów. Albo myślałem o czymś, co powiedział mi mój ojciec lata temu, a co dopiero teraz zaczynam naprawdę rozumieć. To, co komunikujesz w tych momentach, jest niezwykle potężne. Pokazujesz, że masz świat wewnętrzny na tyle bogaty, by czasami pochłonąć całą twoją uwagę. Demonstrasz, że choć ona jest ważna, nie jest twoim jedynym źródłem znaczących doświadczeń emocjonalnych. Przypomnij sobie ostatni raz, gdy wydawała się odległa, pogrążona we własnych myślach. Jak to wzbudziło twoją ciekawość, może nawet ukłucie niepewności? Ta sama dynamika działa w odwrotnym kierunku. Gdy demonstrujesz, że masz złożone życie wewnętrzne, nie dzieląc się każdym szczegółem, tworzysz przestrzeń, którą ona naturalnie będzie chciała odkrywać. Czy zauważyłeś kiedyś, jak znacznie bardziej intrygujące jest, gdy ktoś dzieli się konkretnymi, szczegółowymi słabościami zamiast ogólnikami? Mam wątpliwości co do kierunku mojej kariery, jest znacznie bardziej magnetyczne niż myślę o różnych rzeczach. To pierwsze oferuje okno na twój świat wewnętrzny, nie otwierając drzwi na oścież. Wyobrażam sobie, że niektórzy z was myślą, ale czy nie powinniśmy być w związkach całkowicie otwarci i szczerzy? To powierzchowne rozumienie prawdziwej intymności. Autentyczna intymność to nie ciągłe wylewanie z siebie każdej myśli i uczucia. To stopniowe i ciągłe odsłanianie, rozwijanie się, które może trwać dziesięciolecia.
Najgłębsze związki to nie te, w których wszystko jest znane od razu, ale te, w których zawsze jest coś więcej do odkrycia. Jeśli to wideo pomaga ci spojrzeć na swój związek w nowym świetle, to idealny moment, by zasubskrybować kanał i włączyć dzwonek. W ten sposób nie przegapisz kontynuacji tej serii, w której będę jeszcze bardziej zgłębiał te techniki i ujawniał zaawansowane strategie, o których rzadko się mówi. Chcę się na chwilę podzielić czymś osobistym. Lata temu byłem w związku, który powoli przekształcił się w przewidywalną rutynę. Pożądanie, które wcześniej było niekontrolowane, osłabło, stając się niemal wygasłym żarem. To było druzgocące, gdy zdałem sobie sprawę, że kobieta, którą kochałem, nie czuła już tej naglącej potrzeby mojej obecności. Wtedy zacząłem obsesyjnie studiować psychologię pożądania i odkryłem, że popełniałem błąd, który popełnia prawie każdy mężczyzna. Myliłem komfort z więzią. W końcu zrozumiałem, że aby rozpalić ten płomień na nowo, musiałem ponownie połączyć się nie tylko z nią, ale z samym sobą. Musiałem odkryć na nowo własną głębię, własne tajemnice. A kiedy zacząłem wdrażać techniki, którymi dzielę się dziś z tobą, transformacja była niemal natychmiastowa. Nie tylko w jej zachowaniu wobec mnie, ale w całej dynamice między nami. To prowadzi mnie do piątej i ostatniej transformującej zasady – zaskakującego połączenia sensorycznego. To prawdopodobnie najprostsze do wdrożenia, ale ma głęboko potężne efekty, które mogą przemienić nawet najbardziej letni związek. W ciągu ostatnich siedmiu dni twojego trzydziestodniowego eksperymentu chcę, żebyś wprowadził nieoczekiwane bodźce sensoryczne do swojej dynamiki. Może to być nowy zapach używany tylko od czasu do czasu. Może to być subtelna zmiana w twoim stylu ubierania się. Może to być nowe hobby, które aktywuje twoją fizyczną obecność w inny sposób. Może taniec, sztuki walki czy wspinaczka. Ważne, by było to coś autentycznego, co poszerzy twój repertuar sensoryczny. Wyobraź sobie następującą scenę. Po tygodniach stosowania tych technik wychodzisz sam na kilka godzin. Po powrocie ona czuje lekko inny zapach, zauważa nową energię w twoich ruchach, dostrzega inny błysk w twoim spojrzeniu. Nieświadomie, jej mózg już rejestruje cię jako nowe i ekscytujące doświadczenie sensoryczne. Ona dosłownie tęskni za tobą, nawet gdy jesteś tuż obok. Pozwól, że wyjaśnię coś kluczowego. Nic z tego, czym się tutaj podzieliłem, nie dotyczy manipulacji czy kontroli. Chodzi o zrozumienie fundamentalnej psychologii człowieka i wykorzystanie jej do stworzenia głębszej i trwalszej więzi. Chodzi o budzenie i utrzymywanie prawdziwego pożądania, a nie fabrykowanie tymczasowych reakcji. Te pięć strategii: paradoks nieobecnej obecności, technika przerywanej intensywności, Potęga skalkulowanej tajemnicy, strategia chwilowej nieobecności emocjonalnej i zaskakujące połączenie sensoryczne działają, ponieważ odwołują się do pierwotnych instynktów głęboko zakorzenionych w ludzkim mózgu. To nie powierzchowne sztuczki. To fundamentalne zasady przyciągania i ludzkiego połączenia, które działają od tysięcy lat. Jeśli będziesz konsekwentnie wdrażać te strategie przez najbliższe trzydzieści dni, gwarantuję, że zobaczysz znaczące zmiany nie tylko w jej zachowaniu wobec ciebie, ale w całej jakości waszego związku. I co najważniejsze, w tym procesie odkryjesz nową głębię w samym sobie. Bo oto prawda, którą rozumie niewielu mężczyzn. Zdolność do generowania trwałego pożądania u kobiety zaczyna się od twojej relacji z samym sobą. Mężczyzna, który jest zafascynowany własną podróżą, który nieustannie odkrywa nowe wymiary siebie, który utrzymuje tajemnicę nie z powodu manipulacji, ale z powodu ciągłego rozwoju, taki mężczyzna nigdy nie traci swojego magnetyzmu. W gruncie rzeczy sprawienie, by ona tęskniła za tobą nawet będąc obok niej, nie dotyczy zewnętrznych technik. Chodzi o kultywowanie obecności tak bogatej, tak wielowymiarowej, że nawet po latach spędzonych razem ona wciąż czuje, że są w tobie terytoria, których jeszcze nie odkryła całkowicie. Podsumujmy szybko pięć zasad, którymi się dzisiaj podzieliłem. Po pierwsze, paradoks nieobecnej obecności, bycie fizycznie obecnym, ale emocjonalnie nie zawsze dostępnym, kultywując prawdziwe zainteresowania poza związkiem. Po drugie, technika przerywanej intensywności. Przeplatanie normalnej więzi z momentami nadzwyczajnie intensywnej obecności, tworząc kontrast, który utrzymuje pożądanie przy życiu. Po trzecie, potęga skalkulowanej tajemnicy, traktowanie aspektów ciebie jako terytoriów do odkrycia, ujawniając się stopniowo z czasem. Po czwarte, strategia chwilowej nieobecności emocjonalnej, demonstrowanie bogatego świata wewnętrznego poprzez widoczną introspekcję, dzieląc się konkretnymi słabościami bez pełnej przejrzystości. I po piąte, zaskakujące połączenie sensoryczne, przełamywanie ustalonych wzorców sensorycznych poprzez wprowadzanie nowych bodźców, które tworzą nowe połączenia neuronalne związane z twoją obecnością. Jeśli jesteś gotów przekształcić swój związek stosując te zasady, zostaw w komentarzach gotów. Stwórzmy społeczność mężczyzn zdeterminowanych, by wznieść swoje związki na nowy poziom więzi i wzajemnego pożądania. To tylko początek twojej podróży transformacji. W kolejnych wideo będę zgłębiał każdy z tych zasad i ujawniał jeszcze bardziej zaawansowane techniki dla tych, którzy są gotowi stać się prawdziwymi mistrzami przyciągania i trwałej więzi.
Jeśli ten materiał ma dla ciebie wartość, okaż swoje wsparcie, zostawiając like, udostępniając go innym mężczyznom, którzy mogliby na tym skorzystać i włączając dzwonek, by być powiadomionym, gdy pojawi się kolejne wideo z tej serii. Do następnego wideo. Kontynuuj ewolucję, kontynuuj zaskakiwanie i nigdy nie przestawaj odkrywać tajemnic, które czynią cię mężczyzną, jakim jesteś przeznaczony być.